Mam dzisiaj e, szokującą dla mnie e, sprawę. Pamiętacie może ten nożyk? To jest Otter York. Recenzowałem go jakiś czas temu. Bardzo mi się ten nożyk podobał, bardzo go chwaliłem. Nadal mi się podoba, ale jest pewien mały problem. Spójrzcie na to. Czy wy to widzicie? Coś tutaj jest nie tak, prawda? To jest slip joint, przypomnę. I teraz zobaczcie, co się stanie, kiedy spróbuję go otworzyć. Widzicie? Teraz już chyba widzicie, prawda? Złamał się skurczybyk. Złamała się sprężyna. To jest to miejsce. Widać ewidentnie, że metal pękł. Sprężyna dupnęła i teraz co najlepsze, jak to się stało? Zobaczcie, nóż jest bezużyteczny w tym momencie. Nie da się go w żadnym stopniu używać, no bo nie ma co zablokować tego ostrza w pozycji otwartej. Dosłownie jestem, jestem naprawdę zszokowany, bo to, co się tutaj stało, to wydaje mi się, że to jest jakiś koszmar. Ja naprawdę nic z tym nożem nie robiłem. Ten nóż mianowicie spoczywał sobie w pudełku. Popatrzcie. W takim oto pudełku, w takim oto miejscu, w towarzystwie bardzo wydaje mi się przyjemnym, bo to jest Kershaw, a to jest Brother. Bardzo też fajny nóż. I tak sobie ten nożyk tu leżał. Ja z tym pudełkiem nic, nic wielkiego nie robiłem. Pamiętam tylko, że wyciągałem je, bo robiłem jakiś porządek w, w takim pudle, gdzie trzymam różnego rodzaju szpargały, te, między innymi takie większe pudełko po butach z nożami, z głownią stałą. Tam sobie wyciągałem, coś czyściłem, więc to pudełko gdzieś wyciągnąłem, pewnie odłożyłem, może nawet nim gdzieś tam szmyrnąłem, ale no na pewno nie, nie rzucałem w jakiś drastyczny sposób, ani nie, nie wiem, nie trzepałem tym pudełkiem, no bo po co, po co? I na pewno to się nie stało podczas użytkowania, bo ostatnio pamiętam, jak uży-, używałem tego nożyka, to po prostu do obierania jabłka, bo do niczego więcej tak naprawdę nie, nie zamierzałem używać takiego um, slip jointa. No i pewnego dnia właśnie po tych porządkach otwieram sobie to pudełko właśnie w takim dokładnie celu, czyli obiorę <laughs> sobie jabłko, otwieram nożyk, patrzę, a tu wyłazi mi kawałek sprężyny. No i szok. No i co teraz? Nie mam pojęcia, co z tym zrobić, nie mam pojęcia, jak to jest w ogóle możliwe. E, czy to jest tak, jak miało być?
Tak, o. To powinno być w całości. Zresztą wrzucę tu y, ujęcie z, z recenzji, tak aby Wam pokazać, jak wyglądał ten nóż, kiedy był sprawny. I co? No i włożę teraz ten, ten kawałek i otworzę nóż, no to oczywiście trzyma mi to ostrze, no ale to, to się do niczego nie nadaje, no. Patrzcie. Już wyłazi. Nie wiem, z czego oni zrobili ten element. To jest jakieś gówno, czy to nie było zahartowane, czy to było jakieś, jakaś wadliwa partia tych noży. Próbowałem się skontaktować z producentem, wszedłem na stronę Otter Solingen kropka D E. Tam jest formularz kontaktowy, napisałem tam informację, że chciałbym się skontaktować w sprawie uszkodzonej sprężyny. No ale niestety wysyłka tego, tej wiadomości nie była możliwa, bo za każdym razem zwracało mi informację o jakimś błędzie. Zresztą zobaczcie, tutaj teraz nagrałem to nawet, szukałem jakiegoś maila, gdzie mógłbym napisać, wysłać zdjęcia, opisać tą sytuację. Nie chodzi mi nawet o to, żeby wyciągnąć od nich nową, nową sztukę, bo na to specjalnie nie liczę, ale bardziej zwrócić uwagę na ten przypadek i zapytać, co tutaj kuźwa poszło nie tak. Czy, czy to jest partia, którą należałoby wycofać ze sklepów? O co chodzi? Nie wiem, ale czegoś chciałbym się dowiedzieć. No nie mam póki co takiej możliwości. Będę jeszcze szukał jakiejś formy kontaktu, może na fejsie wrzucę zapytanie, może odpiszą, nie wiem. No taka sytuacja. Bardzo mi jest przykro, bardzo fajny nożyk, chwaliłem go, bardzo mi się podoba jego kształt tego ostrza, taki nietypowy, wykonanie, bardzo fajny, wysmakowany, taki dżentelmeński slip joint, no ale kuźwa, rozwalił się. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.